Witajcie w kolejnym odcinku Kręcimy Nieruchomości.
Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w takim klimacie, jest wczesna jesień, a my witamy Was klimatem rodem z tajemniczego ogrodu, z Alicji w Krainie Czarów i polską tradycyjną wsią.
Ja jestem Alicja.
Jesteśmy właśnie w otoczeniu pięciusetletnich dębów. Na działce, którą Wam za chwilę pokażemy, stoi dom wybudowany na fundamentach młynu, który został wybudowany w dwunastym wieku. Taki mamy tutaj klimat. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Na sprzedaż wyjątkowa ponad trzyhektarowa posiadłość malowniczo położona w miejscowości Wiązówka w odległości siedemdziesięciu kilometrów od Warszawy, trzydziestu ośmiu kilometrów od Płocka i czterech kilometrów od Wyszogrodu. Na działce znajduje się przepiękny modernistyczny dom projektu Jerzego Kumelowskiego o powierzchni około dwustu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Jednopiętrowy, wysoki na osiem metrów budynek zaprojektowano w ten sposób, aby jak najlepiej współgrał z pięknem otaczającej go natury. Wnętrza zostały wykończone w wysokim standardzie. Ogromnym atutem są wysokie okna, pięknie doświetlające przestronne wnętrza. Na otwartą przestrzeń na parterze składają się połączony z kuchnią salon, pracownia, toaleta i pomieszczenie gospodarcze. Na antresoli znajdują się dwie sypialnie z łazienkami oraz biblioteka. Miejsce jest nieziemskie, przede wszystkim bardzo trudno jest do niego dojechać, ale chyba o to chodzi właśnie w takich miejscach, w miejscach, gdzie szukamy odosobnienia, w miejscach, gdzie szukamy ciszy i spokoju.
Tutaj już nawet G P S-y zawodzą, także trzeba po prostu znać miejsce jako własne. Trzeba wiedzieć, że to jest nasza własność. Wtedy prosto trafiamy i nie musimy się zastanawiać, dlaczego sprzęt nas zawiódł.
Dokładnie.
Jak już tutaj dotarliśmy, to jesteśmy zauroczeni klimatem całego tego miejsca.
Dokładnie, do takich miejsc podobno trafiamy sercem, więc telefony komórkowe możemy po prostu wyrzucić.
To słuchajcie, tu jesteśmy jeszcze przed, bo w dalszym ciągu łapiemy w ogóle cały ten klimat i całe to otoczenie i nie możemy w ogóle się tak naprawdę wyciągnąć z tego miejsca.
Tak. Znaczy tak, no poznać w jednej chwili całe to miejsce to nie jest takie proste.
Ale
Tu mamy przede wszystkim trzy hektary ziemi, głównie mamy tutaj las i ten las jest otoczony taką malowniczą rzeczką, więc w ogóle położenie całej tej nieruchomości jest mega malownicze.
to yy, słuchajcie, zostawiamy konia, zostawiamy taras, zostawiamy całe to otoczenie, pięciusetletnie dęby i przepiękne drzewa, które tutaj rosną, które są naprawdę muzeum, muzealne, muzealne.
Dokładnie. Historia, historia tego konia jest taka, że właściciel podobno z jakiejś jednej lepszej imprezy na tym koniu wyjechał. Tutaj jeszcze kilka takich historii w tym domu jest, właściciel opowiada je najlepiej. My kilka zapamiętaliśmy, więc jeszcze parę takich Wam sprzedamy. Chodźmy do środka.
Zapraszamy do środka.
Przede wszystkim światło. I chyba o to chodzi w salonie, żeby tego światła w tym salonie było dużo i żeby była przestrzeń. osiem metrów wysokości. Tyle ma ten salon. Wystarczy popatrzeć tylko na ten obraz. Tu już mamy jakieś dwa i pół metra i jeszcze mamy ten sufit wysoko, wysoko nad nami. Także przestrzeni tutaj na pewno nikomu nie zabraknie.
Mhm.
Tak samo światła, niezależnie od tego, czy jest taki dzień słoneczny jak dzisiaj, czy też będzie troszkę bardziej pochmurny. Centralną częścią tego salonu jest właśnie to miejsce, czyli to siedzisko z tymi kanapami, no i z tym obrazem, który rzuca nam się tutaj na pierwszy rzut oka, jak tylko do tego domu wchodzimy. Z tego obrazu właściciel jest szczególnie dumny, ponieważ malował go razem ze swoim bardzo dobrym przyjacielem i właśnie taką pamiątkę sobie zostawił w salonie. Słuchaj, zobacz, ten stół to jest w ogóle niesamowita historia. To jest drewno, takie prawdziwe i to solidne drewno.
Widać.
Spróbuję go podnieść. No, on troszkę waży, on troszkę waży. Ja mam zapalenie korzonków w ogóle, ale to jest inna kwestia. Ale a propos drewna w tym domu, to słuchajcie, historia tej podłogi. Historia tej podłogi jest niesamowita. Kilka lat temu w dąb stojący tutaj niedaleko tego domu uderzył piorun. To drzewo niestety spłonęło i obumarło. I z resztek tego drzewa właśnie zrobiono tą podłogę, która została położona w tym salonie.
Jeżeli chodzi o parter, to mamy tutaj kuchnię otwartą na salon, zresztą ze stołem po środku, czyli zaznaczoną jadalnią. A oprócz tego na parterze mamy oczywiście toaletę dla gości, ale jeszcze mamy niesamowity pokój, który prawdopodobnie każdy, kto medytuje, ćwiczy jogę, uzna za miejsce, które jest mu niezbędne. Zaraz Wam go pokażemy.
Ty byś tu zrobiła jogę, ja bym tutaj zrobił gabinet.
Zapraszamy do pokoju.
To nieba, niesamowity gabinet. Tutaj też mamy osiem metrów wysokości, piękna drewniana podłoga, tylko tutaj już sosnowa z tego co widzę.
Mhm. Ale zobaczcie, zwróćcie uwagę na te piękne kafle zdobione. One są ręcznie malowane, wypalane yy, pojedynczo. Także to są takie małe dzieła sztuki, zresztą y, chyba przez właściciela też y, malowane.
Malowane, tak, ręcznie osobiście.
Mhm.
Piękne, piękne. O tym dywanie nie rozmawialiśmy, ale mogę się założyć, że ten dywan pochodzi z jednej z opowieści z Tysiąca i jednej nocy i to jest to pewnie latający dywan. Nie do końca się znamy na latających dywanach, ale z pewnością znamy się na tym biurku, które tutaj stoi, bo jest przepiękne.
Na biurkach się znamy lepiej, bo przy nich często siadamy. To jest nieduże biureczko.
W ogóle bardzo istotna informacja. Większość rzeczy, mebli zostaje w tym domu, także tak naprawdę przyszły właściciel może wejść na gotowe. Obecny właściciel zabiera ze sobą tylko przedmioty osobiste, no i dzieła sztuki. To biurko nie miałoby w ogóle tutaj żadnej zasadności, gdyby nie ten widok. Zobaczcie na to.
Pewnie zaintrygowała Was ta figura, która stoi sobie tutaj właściwie w takim punkcie, że nie można jej ominąć, podjeżdżając pod ten dom. To jest pan, który tutaj wita gości. A ten pan ma bardzo duże doświadczenie w witaniu gości, ponieważ jest to figura, która została kupiona przez właściciela na aukcji, a ten pan witał gości w pierwszej restauracji McDonald's otwartej w Warszawie. Kto w ogóle był na otwarciu i pamięta tego pana?
Piętro domu to dwie sypialnie, dwie łazienki. Jedna sypialnia połączona z łazienką z wanną i prysznicem. W drugiej łazience mamy tylko prysznic. Ale to nie wszystko.
Zgadza się. Tak, w centralnej części tego wyższego poziomu od razu rzuca nam się w oczy ten przepiękny żyrandol, który tutaj mamy. Magda powiedziała o sypialniach i łazienkach, a jeżeli przejdziemy w drugą stronę, to znajdziemy tam jeszcze bibliotekę.
Biblioteka jest troszeczkę już zapchana różnymi rzeczami, bo jak widać właściciel już powoli wydostaje się z tego miejsca. Co pan chciał tu powiedzieć?
Chciałem Ci pokazać główną sypialnię z bardzo dużym, szerokim łóżkiem.
Ale to szerokie łóżko to jest nic. Zobaczcie, jaki jest widok z tego łóżka.
No, widok jest genialny na całą działkę. No i co mamy dalej? Wanna, duża wanna, dużo światła.
Rzadko się zdarza, żeby łazienka też miała odpowiednią wysokość. Tutaj mamy naprawdę duży oddech nad, nad sobą, yy, więc myślę, że tutaj jest jakieś trzy metry, trzy i pół spokojnie w samej łazience, słuchajcie.
Chyba o to chodziło, żeby tutaj te przestrzenie były naprawdę, żeby sufity były naprawdę na odpowiednim poziomie, wysokie, żeby było czuć przestrzeń.
Mhm.
To też nam dają te duże okna, prawda? Tutaj mamy takie połączenie pomiędzy domem i tym, co mamy na zewnątrz. Także ta zieleń cały czas wchodzi nam do środka.
No i słuchajcie, to jest nowocześnie połączona sypialnia z łazienką. Nie każdy lubi takie rozwiązania, ale one są coraz częściej spotykane w domach, luksusowych domach. Więc tutaj też mamy takie połączenie.
I prosto z łóżka do wanny.
Prosto.
Albo na odwrót.
Albo na odwrót.
Podwójna umywalka, duże lustro, szafy wnękowe, czy może nie wnękowe, ale szafy do przechowywania. I zobacz,
A w tych szafach to od razu spodobały Ci się te uchwyty, prawda?
tak. A mi się podoba w ogóle tutaj ten marmur, który tak naprawdę jest takim dziełem sztuki trochę.
Słuchajcie, w ogóle ten dom wygląda tak, jakby taką nowoczesną architekturę wstawić w środek lasu, prawda? I to można nawet powiedzieć, że takiego prastarego lasu.
Mhm.
No akurat tutaj można było budować, ponieważ zabudowa tej właśnie części, tej miejscowości sięga aż do dwunastego wieku. To, co Wam mówiłem o tym młynie, który stał w tym miejscu i na, właśnie na fundamentach tego młynu został usadowiony ten dom, który możemy teraz oglądać. Ale wróćmy do rezydencji, którą właśnie teraz Wam pokazujemy. Nowoczesna bryła, ale też z takimi bardzo nieoczywistymi rozwiązaniami, jak na przykład ta wiklinowa elewacja, którą umieszczono na głównej takiej frontowej elewacji budynku.
Mhm. Mhm. Cała bryła domu jest bardzo prosta, ale jest bardzo dobrze też przemyślana. Tutaj grają główną rolę wysokości, przeszklenia, no i ten klimat, który dookoła, czyli ta natura, która wchodzi nam do środka. Przed chwilą rozmawialiśmy z właścicielem i on powiedział, żeby poprosić o to i żeby to zaznaczyć, że tutaj naprawdę to jest dzika natura, która okala cały ten dom. Tutaj mamy zwierzynę, która zagląda nam na posesję, tutaj mamy dziki, borsuki, tutaj sarny się pojawiają, także bobry.
Bobry!
W każdym razie są tutaj zwierzęta i te zwierzęta dookoła widać. Także tutaj przebywamy na łonie natury. Także dom jest idealny dla tych z Was, którzy kochają takie miejsca, kochają naturę, kochają przestrzeń, zieleń. Im nie przeszkadza, że rano ptaki śpiewają. Takie piękno im nie przeszkadza.
Albo chcą zrobić sobie naprawdę luksusowy slow hop.
Mhm.
Myślę, że to też jest rozwiązanie dla właśnie tego miejsca. Jest tutaj prywatnie. Droga, którą tutaj dojeżdżamy, jest taka, że my się zastanawialiśmy dwa razy, czy mamy w ogóle tą drogą jechać. Więc naprawdę to może być też fajne rozwiązanie, żeby z tego miejsca czerpać takie korzyści czysto finansowe.
Mhm, dokładnie, idealnie się to nadaje też pod działalność właśnie tego typu.
Zabieram Was ze sobą na spacer po tej działce. No idę tylko sam, bo Magda założyła buty na obcasie, więc chodzenie po tym gruncie będzie dla niej bardzo ciężkie. Pierwsze, co chcę Wam pokazać, to właśnie ten dom. Dwunastowieczne fundamenty, a w tym domu znajduje się belka, na której jest wyryta data tysiąc osiemsetny rok. Także stoi tutaj przed nami naprawdę kawał historii. A zobaczcie, co nas otacza. Las sosnowy, a tam dalej mamy aleję pięciusetletnich dębów. Chodźcie ze mną. Ależ tu się oddycha. Powietrze jest świeże, rześkie, czuć las. Zobaczcie, tak właśnie wygląda ta ziemia. Te trzy hektary, które są tutaj do sprzedania razem z tym domem. Tu jest las, tu jest przyroda, tu jest cisza i spokój. To, co tutaj słychać, to jest szum drzew. Ewentualnie jak żołędzie uderzają o dach tego starego domu. Cały, cały teren jest też okolony taką, takim malutkim strumyczkiem. Płynie sobie tutaj taka mała rzeczka, a ja chcę Wam pokazać jeszcze jedno ciekawe miejsce na tej działce. A to kolejny ślad historii na tej działce, osiemnastowieczna kapliczka, która stoi sobie tutaj pośrodku dębowego lasu. Obok głównego budynku znajduje się urokliwy drewniany dom, powstały na fundamentach młyna, o którym pierwsze wzmianki datowane są na trzynasty wiek. Obiekt może być przebudowywany i nie podlega uzgodnieniom z konserwatorem zabytków. To, co czyni tę posiadłość absolutnie wyjątkową, to jej położenie w rozwidleniu dwóch rzeczek w pobliżu wysokiego brzegu Wisły. Teren ukształtowany jest w malowniczą dolinę, a jego kolejnym atutem jest porastający go starodrzew z kilkusetletnimi dębami, pomnikami przyrody, a także wiązami, kasztanowcami, świerkami, lipami, wierzbami i ogromnymi jaśminami. Teren nie wymaga ogrodzenia ze względu na jego naturalne ukształtowanie. Dom otoczony jest skarpami, lasem i dwiema rzeczkami. Posiadłość znajduje się w bardzo spokojnej okolicy, w odległości czterech kilometrów od wysokiego brzegu Wisły koło Wyszogrodu. W Wyszogrodzie znajduje się port, w którym można trzymać własną łódź. W ofercie sprzedaży znajduje się wyposażenie i umeblowanie, poza obrazami i pamiątkami rodzinnymi. Dom jest gotowy do zamieszkania.
Kochani, podsumowując, miejsce jest naprawdę urocze, urokliwe, klimatyczne, jedyne w swoim rodzaju, niepowtarzalne, stworzone przez artystę we współpracy z wybitnym architektem, więc nie mogło być inaczej, jak no nie mogło się nie udać stworzyć tutaj czegoś wyjątkowego.
Tworzył artysta, tworzył artysta, tworzył architekt i jeszcze to miejsce tworzyła przyroda, która nas tutaj wszędzie otacza. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Dajcie łapkę w górę, napiszcie koniecznie komentarz, jak podobał Wam się ten dom i to jego otoczenie.
Dziękujemy i do zobaczenia. My jeszcze chcemy choć trochę tych promyków słońca tutaj sobie zaczerpnąć.
Więc idziemy na spacer.
Idziemy na spacer.
Do zobaczenia.